Azotki to grupa związków chemicznych o zróżnicowanej budowie i właściwościach, w której atomom azotu przypisuje się stopień utlenienia równy minus trzy. Niżej opisano wybrane właściwości dwóch azotków. W przypadku wyboru kryształu ja polecam od razu sobie zaznaczać, podkreślać rzeczy najważniejsze, dzięki którym będziecie mogli wybrać, co to za rodzaj kryształu. Czyli tak, zaczynamy od azotku litu, no i czytamy. On w temperaturze dwieście dziewięćdziesiąt osiem kelwinów i pod ciśnieniem tysiąc hektopaskali jest krystalicznym ciałem stałym. Tutaj kolejna bardzo ważna cecha, o wysokiej temperaturze topnienia oraz zwróćcie uwagę, że po stopieniu azotek litu przewodzi prąd elektryczny. Azotek litu otrzymuje się w reakcji syntezy pierwiastków, jest substancją higroskopijną, w kontakcie z wodą rozkłada się z wydzieleniem amoniaku. Roztwór po reakcji azotku litu z wodą i usunięcia amoniaku ma pH większe od siedem, L I trzy N reaguje też z wodnymi roztworami kwasów. Ok, teraz ta dalsza część tekstu raczej nam nic nie wskazuje, ale po tych pierwszych cechach, czyli że jest krystalicznym ciałem stałym, ma wysokie temperatury topnienia i po stopieniu przewodzi prąd, jesteśmy pewni, że tworzy on kryształy jonowe. Idziemy dalej. Azotek boru. B N w temperaturze dwieście dziewięćdziesiąt osiem kelwinów i pod ciśnieniem tysiąc hektopaskali to krystaliczne, bezbarwne ciało stałe. Kolejna bardzo ważna cecha, o bardzo wysokiej temperaturze topnienia, występujące w kilku odmianach polimorficznych. Stopiony azotek boru nie przewodzi prądu elektrycznego. Zobaczcie, to jest również niesamowicie ważne. Zależnie od rodzaju odmiany polimorficznej wykazuje zróżnicowaną twardość. Od twardości zbliżonej do twardości grafitu, aż do twardości diamentu, czyli zwracamy uwagę na twardość. Otrzymuje się go wieloma metodami, jedną z nich jest reakcja mocznika z tlenkiem boru w temperaturze tysiąc stopni Celsjusza, przy czym produktami ubocznymi są para wodna i tlenek węgla cztery. W takim razie po tych danych, że jest to ciało stałe krystaliczne, bardzo wysoka temperatura topnienia, nie przewodzi prądu elektrycznego mimo tego, że go stopimy, no to dzięki temu na pewno wiemy, że tworzy on kryształ kowalencyjny.
Rozwiązanie poprzedniego zadania przyszło Ci z łatwością, a może wręcz przeciwnie, okazało się trudniejsze, niż się spodziewałeś? Niezależnie od tego, czy szukasz nowych wyzwań, czy chcesz lepiej zrozumieć podstawy, zawsze warto rozwijać swoją wiedzę, szczególnie z chemii. Zapraszamy na zajęcia z chemii, zarówno osoby, które chcą stawić czoła wyzwaniom, jak i tych uczniów, którzy potrzebują solidnych podstaw. W AgChem prowadzimy lekcje stacjonarnie oraz online, dostosowując materiał do Twoich potrzeb. Nie pozwól, by trudności Cię zatrzymały. Odkryj, że chemia może być prosta i fascynująca. Razem osiągniemy więcej.